W środku najbrutalniejszego gangu kiboli. Wojny niebieskie. Rozdział osiemnasty. Jest wolność słowa. Tamci nazywają nas bandytami, ci patriotami. Tamci mówią, że zasługujemy na potępienie i karę, na pałkę i więzienie. Ci zauważają, że urządzamy uroczystości patriotyczne i mówią, że trzeba nam bić brawo. Ale tu szok, bo szef tamtych w młodości był szalikowcem. Co prawda kibicował Lechii, z którą mamy kosę, ale jednak. A ten od tych piłki nawet nie dotykał. Tamci nic nowego, że kibole to antysemici i homofobia, a tragedią jest władza, która jest naszym patronem. Tak więc wszyscy przyzwoici Polacy, niezależnie od podglądów, muszą powiedzieć dość przemocy. Ci zaraz kontrują, że ruch kibicowski często ma wiele za uszami, ale przede wszystkim są tam elementy patriotyczne, a nie kryminalne. My potwierdzamy i jeździmy na Jasną Górę, w miejsce święte i modlimy się w intencji ojczyzny, aby była wierna chrześcijańskim tradycjom. Ci udzielają rozgrzeszenia i namaszczenia. Przypominają, że gra toczy się o wszystko. Nie tylko o to, jaka i czyja będzie Polska, ale też, czy w ogóle jeszcze będzie. Uświęcają nasze szaliki, banery i flagi. Jesteśmy obrońcami Wielkiej Polski, spadkobiercami żołnierzy wyklętych. Nie możemy odmówić, gdy wzywają nas do obrony kościołów przed lewacką żulią. Tamci grożą, że jak będzie trzeba, to zamkną stadiony. Spierdalajcie. No więc dlatego z tamtymi mamy kosę, a z tymi sztamę. Ale chuj wie, jak długo tak będzie. Mamy ostatnio jedno pragnienie. Żeby nam politycy, ci albo tamci, pomogli zbudować nowy stadion dla ruchu. I nagle i ci, i tamci mają na nas wyjebane. My na nich też. piętnastego października dwa tysiące szesnastego. W Spodku odbywa się gala mieszanych sportów walki F E N. Jedną z jej gwiazd jest Paulek, twardy zawodnik z naszej ekipy. Damy mu wsparcie na trybunach. W fanklubach pełna mobilizacja. Do Katowic jedziemy w tysiąc osób, a do tego z Krakowa przyjeżdżają pociągiem Szarksi.
Z dworca prowadzą nas psy. Jest aż czarno od mundurów. Katowickie rondo zablokowane przez policyjne radiowozy. Gieksiarze i żabole zebrali komitet powitalny. Z koktajlami Mołotowa, racami i bejsbolami czekają na nas przed Spodkiem. Chcą bitwy w samym centrum? Jesteśmy gotowi. Na rozkaz wciągamy kominiarki. Ale pod spodek na sygnale przyjeżdżają suki. Ponad tysiąc mundurowych. Między nami i gieksiarze stawiają żywy mur. W powietrze niesie się ryk. Zawsze i wszędzie policja jebana będzie. Gieksiarze atakują psiarnię. W ich stronę padają strzały, latają race, czuć gaz, leją się strumienie z armatek wodnych. A my spokojnie wchodzimy do Spodka. Paulek wygrywa swoją walkę. Psy swoją robotę pod Spodkiem wyceniają na dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych. Chcą, żeby kosztami obciążyć kiboli. Ciekawe, jak nas znajdą, skoro wszyscy mamy zamaskowane twarze. Wiedzą, że takie żądanie to ściema, więc piszą do premier Beaty Szydło, żeby coś z nami zrobiła. A my wiemy, że nie kiwnie palcem. Jesteśmy temu rządowi potrzebni, bo mamy, bo my jesteśmy patrioci, a ten rząd patrioty skrzywdzić nie da. No i PiS ma u nas dług polityczny. Jakby zmienili zdanie, to przypomnijmy im finał Pucharu Polski w Bydgoszczy w dwa tysiące jedenastym roku. Kibole Legii wywołali burdę. Wojewoda za karę kazał zamknąć stołeczny stadion. To wtedy kibole w całym kraju zaczęli skandować: Donald Matole, twój rząd obalą kibole. Poparł nas Jarosław Kaczyński. Kibice, tak jak inni obywatele, mają prawo do poglądów politycznych, a na stadionach panują te same reguły, co w całym kraju, czyli jest wolność słowa, mówił. Przypomniał, że z chuligaństwem, bandytyzmem i ustawkami trzeba walczyć, ale kibice urządzają też uroczystości patriotyczne i trzeba bić im brawo. Mrugnął do nas okiem, zawiązał nieformalny sojusz z całą kibolską Polską i przestrzegał niepisanej umowy o wzajemnej nieagresji. Dowody? Staruch, jeden z liderów kiboli Legii Warszawa, zostaje zatrzymany przez policję. Ręczy za niego Beata Kempa, posłanka PiS. Mówi, że to jej protest przeciwko zachowaniom władzy P O, która jest nieodporna na krytykę. Grzmi, że policjanci zatrzymali Starucha, gdy wracał z obchodów rocznicy Powstania Warszawskiego. Jak można tak traktować prawdziwego patriotę?
Staruch ma status gwiazdy rocka. Do aresztu, gdzie go zamknęli, jadą no, notable z PiSu. Posłanka Anna Sikora i senator Zbigniew Romaszewski. Tylko że Staruch pęka i już na pierwszej rozprawie przyznaje się do winy. Dostaje dwa lata więzienia, ale w zawiasach. Kibole potrafią się odwdzięczyć. Na stadionie Legii rozwijają gigantyczny transparent. Kot, Nowoczesna, G W, Lis, Olejnik i inne ladacznice. Dla was nie będzie gwizdów, będą szubienice. Niby groźba karalna, ale jest już rząd PiSu i prokuratura. Ziobry nic z tym nie robi. Dla nas to ciekawa sytuacja. Taki parasol to fajna sprawa. Rząd już nie tylko do nas mruga, ale mówi wprost, że nas potrzebuje. Na pielgrzymce kiboli na Jasną Górę Paulini czytają list napisany przez premier Szydło. Ona liczy na nas. Wierzy, że dzięki naszemu wsparciu uda się zrealizować dobrą zmianę, dzięki której każdy Polak będzie czuł się dobrze w swoim kraju i będzie dumny z ojczyzny. Jan Poteralski, jeden z Paulinów z Jasnej Góry, wita nas słowami, które zapadają w serca. Jesteście naprawdę kimś bardzo wielkim w Polsce, bo przecież to wy jesteście tymi, którzy tak bardzo ukochali Polskę. To przecież wy na stadionach mówicie o żołnierzach niezłomnych. To przecież was można spotkać na ulicach polskich miast, gdzie opowiadacie się tak bardzo wyraźnie za Polską. Wzrusz. dwudziestego pierwszego października dwa tysiące szesnastego. Bokserek z krakowskiego półświatka siedział za wymuszenia rozbójnicze i rozboje, a teraz robi interesy z ekipą Cracovii. Straż Graniczna zatrzymała go na lotnisku w Balicach, bo na pokład samolotu do Warszawy próbował wnieść walizkę z pistoletem i amunicją. W areszcie zaczął świrować. Zamknęli go w psychiatryku. Lekarzom opowiadał, że jest śledzony. Ktoś próbował go zastrzelić. Psychiatrzy kiwali głowami, podejrzali manię prześladowczą. Ale kiedy bokserek wyszedł do łazienki, zamachowiec, który ułożył się na dachu sąsiedniego budynku, posłał w jego kierunku dwie kule. Chybił. Lekarze porzucili diagnozę o manii prześladowczej i wypuścili bokserka. Po kilku dniach półnagi wszedł do restauracji La Scandale na krakowskim Kazimierzu. Wymachiwał maczetą i groził, że wszystkich pozabija. Ludzie chowali się pod stołami. Gdy policjanci podjęli, podjechali pod knajpę, bokserka już nie było. Prokuratura wszczęła śledztwo, ale świadkowie nie chcieli zeznawać. Sprawa została umorzona. Szarksi mówią, że bokserek naciął ich na kilkaset tysięcy złotych i zapadł się pod ziemię. Obiecaliśmy, że pomożemy go odnaleźć.
Ekipa Psycho otrzyma bramkę w burdelu American Bikini w Mysłowicach. Sutener, który jest współwłaścicielem, chwali się, że ma sporo dziewczyn w wieku czterdziestu lat. Zatrudnia je, bo chłopaki lubią posuwać milfy, czyli starsze babki, które przypominają im matki. Cierpliwość się opłaciła. Bokserek razem z kumplem z Ukrainy przyjechał w końcu do American Bikini, a informacja o jego wizycie poszła w miasto. Pod lokal podjechało kilkadziesięciu chłopaków z Krakowa i Chorzowa. Uzbrojeni w maczety, młotki i pałki dopadli bokserka. Dostał taki wpierdol, że ledwo przeżył. Na koniec chcieli mu obciąć jego dłonie, kręcone kudły, nasikać na twarz dla totalnego upokorzenia, a potem nagrać komórką, jak walą go w dupę. Wszystko się jednak zjebało. Ukrainiec od bokserka wyjął gnata i zaczął strzelać. Pocisk trafił w kręgosłup naszego chłopaka z Radlina. Lekarze stwierdzili, że już nigdy nie będzie chodził. Misiek rozkręca teraz zbiórkę pieniędzy dla niego. Kilka tygodni po akcji w American Bikini piłkarze Wisły przed meczem z Cracovią wychodzą na rozgrzewkę w koszulkach z nazwiskiem naszego postrzelonego kumpla i hasłem „Wracaj do zdrowia”. W takich samych koszulkach na parkiet wybiegają koszykarki Wisły. Myślą, że chłopak jest kibicem, który miał wypadek samochodowy w drodze na mecz. dwudziestego dziewiątego października dwa tysiące szesnastego. Kilku chłopaków z Psychofans daje się wciągnąć we współpracę z gangusami. Egonem, Brylantem i Psychoromkiem. Zwykłe interesy. Handel narkotykami, kradzież papierosów, oszustwa. W naszej ekipie oburzenie, że gangusy wykorzystują potencjał naszych chłopaków. Już wiemy, co robią. Egon z kilkoma koleżkami kupili atrapy broni, kamizelki z napisem Policja i fałszywe policyjne legitymacje. Spreparowali też wydruki nakazów przeszukań mieszkań opatrzone nagłówkiem jednostki, która nie istnieje. Prokuratura Okręgowa, Wydział Zamiejscowy do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Przeciw Narkomanii w Katowicach. Zagrali ostro. Zaczęli się też podawać za agentów Centralnego Biura Śledczego Policji. Działali w całym kraju. Wiedzieli, kto handluje prochami, a kto na lewo produkuje papierosy. Wpadali w różne miejsca z okrzykiem Policja! I pokazywali prokuratorskie nakazy przeszukania. W Grabowie znaleźli instalację do uprawy konopi indyjskich oraz cztery kilogramy gotowego do sprzedaży suszu o wartości sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. W Bierawie podczas rewizji mieszkania dilera narkotyków znaleźli sto osiemdziesiąt tysięcy. Podczas kolejnej akcji zabezpieczyli cztery kilogramy marychy oraz trzydzieści sześć tysięcy. Innym razem spisali protokół zajęcia stu trzynastu tysięcy złotych, trzech tysięcy siedemset pięćdziesięciu pięciu euro oraz stu dwóch dolarów. Rekwirowali wszystko. Zostawiali nawet protokoły.
W Łodzi wpadają do Hindusa z półświatka i zabierają mu siedemdziesiąt tysięcy. Mówią, że jest fałszywe i muszą je zabezpieczyć. W Tychach zatrzymują tira z przemytem papierosów. W okolicach Kołobrzegu przejmują transport podrobionych ubrań z logo Calvina Kleina. Towar za co najmniej dwieście tysięcy złotych. Facetowi, który miał plantację konopi indyjskich, zaproponowali parasol ochronny policji za milion złotych. Psychofans muszą to przeciąć. Nie potrzebują gadania, że jedni są, że się obławiają na przekrętach, a inni nie. A poza tym jest okazja, żeby wymanewrować gangusów i przejąć ich interesy. Chłopaki puszczają plotkę, że Egon i Psychoromek to konfidenci. W półświatku nie ma większej obelgi. Egon nie wie, co zrobić. Psychoromek też nie ma pomysłu. Zaprzeczenia nic nie dadzą. Brylant radzi dogadać się z psychofansami na zasadzie biznesowej. Wynajmują salę konferencyjną w zabrzańskiej restauracji Vivaldi. Usiądą, pogadają, wyjaśnią sprawę. Egonowi i spółce nie zależy na wojnie. Na spotkanie do restauracji przyjeżdżają Maślak, Maciuś Laki i Robert R. z K F I Team. Na zewnątrz czeka setka najtwardszych członków Psychofans. Egon i Psychoromek są w szoku. Po co taki pokaz siły? A Maciuś jeszcze dokłada do pieca. Tylko bez wygłupów, bo wokół restauracji krąży samochód na ostro, czyli z uzbrojoną ekipą. Nici z biznesowej dyskusji. Psychofansi dyktują warunki, grożą starym gangsterom śmiercią. Wyjaśniają, że nadchodzi nowe. Brylant nie wierzy? Flor idzie do prokuratury i składa fałszywe zeznania, że Psychoromek przemycał prochy z Czech. Policjanci dopadają Psychoromka. Dotarło? pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego. Nie ma dnia, żeby na ulicach Rudy Śląskiej, Świętochłowicach, Bytomia czy Katowic nie dochodziło do krwawych porachunków. Stara reguła, że jak bijatyka to tylko na pięści, jest już nieaktualna. Obowiązują nowa zasada. Nie ma żadnych zasad. Napadamy na siebie przy rodzicach, żonach, dzieciach. Dudi nie żartuje, gdy mówi: nawet na zakupy do Żabki idę z maczetą, gazem i rakietnicą w torbie. W każdej chwili mogą mnie zaatakować i wolę być przygotowany. Adrenalina go kręci. Nie handluje prochami, nie kradnie, ale jest pierwszy do bójki. Laki chce, żeby chłopcy podpalili auto jednego z czołowych członków Torcidy. To wiadomość dla Żaboli, żeby spuścili z tonu. Dudi odmawia wykonania rozkazu. Żabol mieszka dwie bramy od niego, byłby pierwszym podejrzanym. Zlecenia podejmuje się ekipa ze Świętochłowic. Baluś wyznacza dwóch swoich ludzi. Wkrótce z auta Żabola zostaje okopcona blacha. Ale Żabole jakby nie zrozumieli komunikatu. W odwecie katują nastoletnich kibiców ruchu Chorzów.
Misiek z Krakowa proponuje serię ataków na liderów kiboli Górnika Zabrze i G K S-u Katowice. Jeśli się ich potnie maczetami, wrócą do walk na pięści, mówi. Misiek chce uczestniczyć w akcji. Przyjeżdża z Krakowa z Leonem, a od nas jadą Laki i Hanak. Celem jest Lotek. Ten sam, któremu rok temu spuściliśmy w pierdol, ale chyba już zapomniał. Chłopaki podjeżdżają pod mieszkanie Lotka, ale chujek nie jest zaskoczony. Wyciąga rakietnicę i zaczyna strzelać. Misiek zdziwiony, że w Krakowie nikt się tak nie bawi. Chłopaki się wycofują. Kilka dni później drugie podejście. Dopadają Lotka, gdy parkuje auto. Misiek otwiera drzwi od strony kierowcy i napierdala go maczetą. Lotek broni się nogami, więc Laki otwiera drzwi od strony pasażera. Też ma w ręku maczetę. Lotek wyje. Hanak rozbija szybę i wpuszcza do środka gaz. Co za debil, po chuj to zrobił. Misiek i Laki zaczynają się krztusić. Robota niedokończona, oczy łzawią, trzeba spierdalać. Lotek odzyskuje przytomność w szpitalu. Oczywiście jest w szoku, ma zanik pamięci, nie wie, co się stało. Kibolska klasyka. Policjanci zamykają notatniki. szóstego stycznia dwa tysiące siedemnastego. Maciuś twierdzi, że mamy wtykę w policji. Jakiś dzielnicowy ze Świętochłowic za kasę sprawdza w policyjnych systemach, czy ktoś z naszych jest poszukiwany, ostrzega nas, gdy psy szykują jakąś akcję. Sprawdza też, do kogo należą auta, którymi się interesujemy. Baluś to szef naszego wywiadu. Ma program komputerowy do hakowania smartfonów żaboli gieksiarzy. W autach montuje im nadajniki G P S. Wie, gdzie pracują i gdzie robią zakupy. W jakich siłowniach ćwiczą, gdzie mieszkają ich kobiety i jakie lalki stukają na boku. Święto Trzech Króli w Częstochowie odbywa się turniej Piłkarska Gwiazda. Na trybunach bawią się szalikowcy Rakowa. Mają u nas przejebane za film z ustawki z wideotonem. Na trybunach hali razem z nimi siedzi nasz człowiek. Liczy członków ekipy Rakowa, robi zdjęcia z wywieszonych flag i dzwoni do Chorzowa. Można ich zrobić, melduje. Ale jest święto. Część chłopaków wyjechała w góry, inni chlali przez całą noc. Baluś zabiera tylko Dudiego i jadą do Częstochowy. Wiedzą, do którego auta wsiedli po turnieju kibole z Rakowa i do jakiej torby spakowali flagi. Baluś z Dudim atakują przed sklepem z militariami, gdy trzech frajerów z Częstochowy wysiada z auta. Dostałem gazem po oczach i kilka mocnych kopniaków. Psychofansi łapią za torby, wracają do Chorzowa. Następnego dnia wywieszają flagi Rakowa na płocie stadionu Ruchu. Robią zdjęcia i wrzucają je do sieci.
Ekipa Widzewa wkurwiona i zazdrosna. Kilkudziesięciu kiboli z Łodzi czaiło się przed stadionem Rakowa, bo też chcieli zajebać flagi. Czekali na okazję, ale na dworze z minus piętnaście. Mróz wygrał. dwunastego maja dwa tysiące dziewiętnastego. Są akcje, o których mówi cała Polska i takie, które przechodzą do historii. A o tej będą też lata krążyły legendy. Upokorzymy gieksiarzy tak, że będą płakali. Zajebiemy im wszystkie fany, taki jest plan. Baluś rozkminia tę akcję od kilku lat. Najpierw planował, żebyśmy założyli koszulki Gieksy i w dwieście osób weszli na stadion podczas meczu. Rzecz do zrobienia, gorzej z odwrotem, bo trzeba by pokonać policyjną blokadę. Nowy plan jest wreszcie gotowy. W szeregach gieksiarzy mamy konfidenta. Wiemy, gdzie przechowują fany. Mamy też cynk, kiedy pojawią się tam kibole. To ważna informacja, bo włamanie na stadion nie byłoby honorowe. Nie jesteśmy złodziejami. Honorowo będzie spuścić gieksiarzom w pierdol, a potem zabrać im fanty. Misiek zachwycony. Do Chorzowa przyjeżdża z Zielakiem. Ekipa zbiera się na Spartanie. Mamy klucze do sali, siadamy na matach i omawiamy strategię. Dzielimy się na dwie grupy. Jedna ma sprawdzić parter, druga piętro budynku klubowego Gieksy. Komórki zostają w Chorzowie, używamy krótkofalówek. Misiek dowodzi ekipą przydzieloną do piętra, Baluś przypisany do dołu. A Maślak i Zielak? Chłopaki mówią, że podjechali coś zjeść, żreć przed taką akcją, co z nimi? Chuj, nie będziemy czekać, ruszamy sami. Pod stadion Gieksy podjeżdżamy od strony Parku Śląskiego. Wycinamy dziurę w płocie i wchodzimy na teren. Z budynku wychodzi pięciu gieksiarzy. Jeden z nich leje w krzaki. Ruszamy, gdy wracają do środka. Maczetami terroryzujemy ochroniarzy i rozbiegamy się po budynku. Plan pomieszczeń przekazany przez szpiega nie jest zbyt dokładny. Chłopaki wyłamują więc po kolei każde drzwi. Bingo! Wreszcie spokój ze stosem fan. Jeden z gieksiarzy się stawia, ale zaraz zalewa się krwią. Z magazynu wyciągamy torby na sprzęt sportowy. Ładujemy do nich łupy. Kilkudziesięciometrowe fany są ciężkie. Jedna osoba ich nie uniesie, trzeba je targać we trzech. Dajemy radę. Znikamy w ciemności. Na odchodnym obowiązujemy, obwiązujemy bramę stadionu łańcuchem i zamykamy na kłódkę. Psy prędko tam nie wejdą. Kiedy przyjeżdża policja, w budynku są tylko ochroniarze. Pokrzywdzeni kibole Gieksy? Nikt nic nie wie.
Jak się nazywali? Znaliśmy ich tylko z widzenia, na stadion wchodzimy bez kontroli. Przyznają ochroniarze. Policja przegląda nagranie z monitoringu. Widać dwadzieścia jeden postaci, które wbiegają do budynku klubowego. Wszyscy w kominiarkach poruszają się jak duchy. Przed akcją jest umowa. Mordy w kubeł. Nie przyznajemy się do tego skoku. Ale jakiś debil wrzuca post na portal Niebieskie Świętochłowice. Od rana w naszym padem ekscytacja się pismaki. R M F M, Radio, Radio Z, T V N dwadzieścia cztery Wyborcza. Policjanci przyznają, że sprawcami prawdopodobnie byli szalikowcy ruchu Chorzów. Nie wiadomo tylko którzy. Przez kilka dni trzymamy fanty w Nakle Śląskim. Potem przewozimy je do Krakowa. Misiek odwołuje trening koszykarek w hali Wisły. Na parkiecie i trybunach rozkładamy czterdzieści cztery fany. Co za piękna sesja fotograficzna. Gieksiarze wkurwieni są pośmiewiskiem, ale jesteśmy honorowi i proponujemy im ustawkę. Jak wygrają, oddajemy flagi. Nie podejmują wyzwania. Upokarzamy ich w sercu Katowic. Największą z fan, kilkudziesięciometrową z napisem Nasze miasto, nasza krew, nasze życie, G K S Katowice. Wywieszamy na opak wzdłuż drogi drogowej trasy średnicowej, naprzeciwko galerii handlowej Silesia City Center. Podpalamy i skandujemy Gieksa to stara kurwa. Strzelają race na wiwat, blokujemy ruch w stronę Sosnowca. Nad głowami lata nasz dron. Nagranie ląduje w sieci. Chwila i mamy kilkaset tysięcy wejść. Piszemy historię chwały Psychofans. drugiego czerwca dwa tysiące siedemnastego. Atmosfera siadła. Kilka dni temu ruch tylko zremisował w Gdyni. Sędzia uznał gola, którego Rafał Siemaszko wbił nam rękę. Nam ręką. To koniec, spadamy z ekstraklasy. Ostatni mecz z Górnikiem Łęczna, jak msza żałobna. Pożegnamy się jednak z przytupem. Na trybuny wnieśliśmy setki rac i cały sektor zapłonie. Spalimy też flagi Gieksy. I to się udaje. Boisko skrywają kłęby dymu. Na murawę rzucamy race. Sędzia przerywa mecz, piłkarze schodzą do szatni. Wkurw, bo jak to? Nie zgadzamy się na przerwanie meczu, skandujemy idziemy po zarząd. Władze klubu proszą policję o przejęcie ochrony meczu. Tajniacy wchodzą na szpilplac. Na kamizelkach mają napisy media i foto. Co to za przebierańcy? Przed naszym sektorem staje kordon policjantów szkolonych do walki z tłumem. Szykuje się rozruba.
Policja upiera się, że mecz powinien zostać przerwany. Atmosfera grozi wybuchem, na trybunach buzuje adrenalina. Sędzia decyduje się dokończyć mecz. Dolicza dwadzieścia trzy minuty. Po ostatnim gwizdku wbiegamy z chłopakami na murawę. Niektórzy pędzą po piłkarzy, chcą im zdjąć koszulki. Nie są godni ich nosić. Patałachy. Inni chcą zająć budynek klubu. To polityka władz ruchu doprowadziła do tego, że spadamy do pierwszej ligi. Trzeba im odpowiedzieć, podziękować, wyciągać pięść. Policja rzuca przeciwko nam konnicę i tych przebierańców. Faceci w kamizelkach z napisem media próbują zakuwać nas w kajdanki. Potem okaże się, że nie tylko nas to wkurwiło, że tajniacy podszywają się pod pismaków. Stanowczo sprzeciwiamy się używaniu emblematów identyfikujących dziennikarzy do działań policyjnych. Policja dysponuje odblaskowymi kamizelkami z napisem Policja i nie ma żadnego powodu, by podczas działań na stadionie lub w każdym innym miejscu udawała dziennikarzy. Piszą Jarosław Włodarczyk i Marcin Lewicki z Press Club Polska. Oburzeni są też szefowie śląskich mediów. Dariusz Kortko, naczelny Katowickiej Wyborczej, Marek Twaróg, naczelny Dziennika Zachodniego i Kamil Durczok z Silesian kropka p l. Wydają wspólne oświadczenie. Ukrywanie policjantów bądź funkcjonariuszy jakichkolwiek służb pod szyldem mediów nie ma żadnego usprawiedliwienia. Jest to przejaw kompletnego braku wyobraźni osób kierujących działaniami policji. Psy tłumaczą się, że kamizelki media i foto dostali od pracowników klubu, bo przepisy Ekstraklasy zabraniały, aby w trakcie meczu na poziomie murawy przebywały inne osoby niż trenerzy, zawodnicy, zawodnicy czy fotoreporterzy. Działacze zaprzeczają. Mówią, że na meczu nie ma miejsca na przebieranki. Policjant powinien być policjantem, dziennikarz dziennikarzem. Ale jazda. Po raz pierwszy po zadymie na stadionie więcej miejsca poświęca się pracy policji niż nam. Alleluja.